Ryszard alkoholik. Halo.
Co ty odpierdalasz?
Nic.
Do czwartej jest. Kończysz to czy nie? Kończysz czy nie?
Nie robię nic. Teraz tylko piszę na Facebooku. Na Facebooku piszę.
Co ty chodzisz po tych? Chodzisz, robisz ten, co ty mi kłamiesz bezczelnie.
Piszę na Facebooku, możesz sobie zobaczyć.
Ludzie słyszą, kurwa, bo ja nie mogę spać. Wyłącz to i kładź się spać.
Na Facebooku piszę, niczego nie robię.
Tu przymknij się po cichutku, bo ludzie słyszą.
Dobrze, będę po cichutku, dobrze.
Bo wstanę i wyłączę prąd, przysięgam.
Dobra widzowie, już Ryszard się dopierdala do mnie znowu. Dopierdala się do mnie, widzowie. Dopierdala się do mnie. Ryszard.